Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kapiszon, jest ze mną Orniszon.
Warniszon z tej strony, dobry, dobry, witam serdecznie.
Ludziska, musimy się drzeć do was GoPro Hero na pełnej, kurde, ale to tak ten bizon daje, że jest masakra.
Hu.
Siedzimy w kabinie, ale jest bardzo głośno, także musicie wybaczyć, musicie nas jakoś usłyszeć. Generalnie no takie warunki są, nic nie poradzimy na to i <laughs> nawet kosimy zieloną kukurydzę. Jesteśmy oczywiście na naszej serii Powrót do Młodości, na typowej polskiej wsi i no niestety ludziska, ale tutaj na tej mapce nie ma, że tak powiem, żółtej kukurydzy. Jest to już maksymalny poziom wzrostu, jest to już gotowe do wzrostu i generalnie no nie ma już nic więcej i musimy niestety kosić sobie zieloną kukurydzę na ziarno. Prawdopodobnie tutaj jest zrobione tak, że chłopaki jak grali na tej mapie kiedyś, to po prostu autorzy zrobili tylko zieloną pod kiszonki czy coś, kiedyś może ktoś na to tak nie patrzył.
Jo, ja było, no. Jo, bo po prostu było, ja tak w każdym razie domyślam się, bo w tych farmingach jest tak, że generalnie na ziarno to kosimy żółtą, a na kiszonkę to możemy kosić albo żółtą, albo zieloną w tej najwyższej fazie. Natomiast w tych farmingach, ja się tak domyślam, że po prostu można było kosić tylko żółtą w tej najwyższej fazie, można było ogólnie kosić, czy to na kiszonkę, czy na ziarno. No a pewnie Bolek wpadł na pomysł, no jak ktoś żółtą kosił trochę nierealnie i zrobił pewnie najwyższą fazę już gotową do zbioru, jako właśnie zieloną. A my kosząc na ziarno musimy kosić zieloną, tak? No bo nie ma żółtej na tej mapie, nie?
Jo, tutaj generalnie dziki nam trochę pochodziły, zrobili jakąś fałkę, jakąś fałkę zrobiły na polu, także no, tego na razie nie zbierzemy, tylko dopiero jak urośnie. Mam nadzieję, że usłyszeliście dziś tą Oriona. My generalnie już troszeczkę sobie pożniwowaliśmy, a generalnie to Orion troszkę już tutaj puszek, jak widzicie, piwa, chyba to jakiś kasztelan czy coś już jest pustych, także powoli opijamy sobie te żniwa, wszystko już jest praktycznie za nami, już mamy pola posiane.
Ho, ho.
No i co, lecimy sobie z trzynastką. Generalnie póki co oczywiście rok szkolny trwa na pewnej, tutaj na szczęście Orniszon to jest dobry chłopak, on tak czy siak rano wstaje, chłop nie musi się wysypiać, bo i tak się wyśpi.
I tak chłop wstawał i tak, także trzy wakacje, nie, także dla chłopa to nie ma.
Tak jest i chłop może tutaj normalnie siedzieć chociaż do tej północy tak samo jak ja, także jest elegancko i możemy sobie tutaj podziałać.
Ale chłopie, ja teraz jadę, teraz bronuję to pole po to, co skosiłem, nie?
No.
I chłopie, takie są jajca, że ja teraz, chłopie, ja słyszę, jak chłop rzeczywiście krzyczy. Mimo że teraz bizona nie słyszę, bo jestem dalej i ja jak teraz słyszę chłopa głos, to słyszę, jak chłop krzyczy, nie?
Jo, no ja tutaj mam ten przy mikrofonie, a i tak ciebie to tak słabo słychać, że masakra.
Ja, no ja wiem, no ja ledwo to pole żem wykosił, nie?
No i to jest ludziska to, te bizony, jo, te bizony od tylu lat to jest po prostu masakra.
Ja też będę krzyczał trochę, chłopie, bo ledwo żem to pole skosił.
10% tylko mam cholernych głupich 10% głośności. Ja nie wiem, jakbym miał na 100, to przecież ja to bym, no, chyba byłoby jakby normalnie na głośnikach. Masakra. Generalnie teraz troszeczkę na tygodniu, no jest tutaj, że tak powiem, co Co kurde robić i w ogóle trochę planów na weekend, bo generalnie u Oriona teraz kiszonki od jutra się zaczynają. Teraz jak wiecie, no w Polsce jest suchutko, nigdzie chyba nie pada, w żadnej części Polski praktycznie chyba nigdzie ciągle nie pada, dopiero na weekend gdzieś te deszcze zapowiadają.
W życiu.
U nas w czwartek w nocy ma coś tam zacząć już padać i później przez weekend, ale niby jakiś cyklon czy coś w ogóle do Polski ma wejść, także chyba w weekend to w ogóle w większości Polski coś tam ma popadać. Zobaczymy, co z tego będzie. Plany są na weekend, Orion ma teraz tak samo kiszonki i może być ciężko, żeby się zgrywać, także chociaż ten odcineczek teraz będziecie mieć, czy uda nam się coś jeszcze gdzieś tam coś nagrać na weekend, zobaczymy. W sobotę na pewno będzie jeszcze odcinek z mapki, bo jeżeli nic z Modhuba nie wyjdzie, to już mamy i tak na pewno tą wolę jedną od Hejrowskiego na LS Portalu wydaną, już wersję V2 sobie nagramy. Ostatnio było Sokole i ostatnio również zapraszam serdecznie na odcineczki. Teoretycznie na niedzielę powinien być odcinek z budowy jakiejś gospodarki, czy coś tam się uda, szczerze mówiąc, zobaczymy jak to będzie. Czy na piątek się uda jakąś trzynastkę nagrać, zobaczymy, no bo ten odcineczek będzie trzeba powoli sobie lecieć. Prawdopodobnie jak już kolejny odcineczek, to coś tam z muzyczką sobie ogarniemy. I oczywiście zapraszam serdecznie w niedzielę, nie wiem jeszcze dokładnie o której godzince, ale w niedzielę zapraszam na live'a z Farminga 13, już zakończenie, że tak powiem, tych wakacyjnych live'ów z 13. Będzie to kiszoneczka, także serdecznie zapraszam. Zobaczymy, o której wstanę, będę chciał zrobić tego live'a jak najwcześniej, bo wiem, żeby też, no teraz oczywiście większość, no to szkoła, więc w niedzielę wieczory to też gdzieś tam ewentualnie lekcje, jakieś już powoli nauki, nie nauki i tak dalej i ogarnianie się do szkoły, więc w soboty wieczory to pewnie jeszcze gdzieś tam was nie ma, ale niedziela wieczór raczej już jesteście troszkę w domu zajęci, więc chciałbym jak najszybciej zrobić tego live'a, ale w sobotę też idę na 18, więc nie wiem, o której wrócę, nie wiem jak to będzie w niedzielę, jak wstanę, w jakim będę stanie i tak dalej, więc różnie to bywa, zobaczymy, ale w niedzielę już bym to chciał zrobić.
A chłopie, a w sobotę...
Tak samo właśnie może być problem z live'ami piątek czy sobota, bo już różne również plany są, ale w niedzielę mam nadzieję, że w końcu tą trzynastkę sobie już skończymy. Miało być w sierpniu zakończenie, ale ostatnio w weekendy nie ma live'ów, no bo chłop ostatnio w weekendy to gdzieś tam ostatnio wyfruwa ciągle. I tak to sobie wygląda.
No.
Generalnie słupie sypie słabo jak zawsze, ale sobie jakoś tutaj dajemy radę. <laughs> Chłop jakimi bronami wjechał, to nie mam w ogóle pytań.
Chłopie, daj mi spokój. Z tamtego pola... <laughs>
<laughs>
Chłopie, tamto pole już zabronowane. Chłopie, z tamtego pola to chłopie z 200 kilo było, nie? A tam jest pół hektara.
No tutaj 700 kilo już mam, ostatni przejazd mamy.
Jo, tu w ogóle nie wiadomo, co się stało. Tu ogólnie las jest niedaleko i tu pewnie dziki przyłaziły i tu zryły.
Jo, tutaj taka fałka dziwna jest zrobiona.
No widać, nawet ślady są po ich mordach tu chłopie.
Zapytacie się skąd header, oczywiście o tego nie powiedziałem, a header jest z internetów. Orion mi tutaj podesłał, on jest generalnie na zdjęciu z farem.
I generalnie...
Ale generalnie on tutaj, jak widzicie, dobrze dosyć pasuje do tego bizonka, może troszkę jest zbyt nisko, ale ogólnie nic się tutaj nie buguje. Także wszystko w porządeczku, do bizona możecie zapytać.
Jo, no nisko, nisko może być, no bo to jest, mówię, przystosowane do fara, ale taka ciekawostkę powiem, że tak, po pierwsze, to innego headera nie widziałem, może jest, nawet na pewno jest, ale no ten mi się po pierwsze nasunął, dobre tam miał oceny i w ogóle, a po drugie, no na innym zdjęciu, na jednym był z farem, a na innym zdjęciu był po prostu z bizonem czerwonym na zdjęciu, także no domyśliłem się, że do bizona też będzie pasował i sprawdziliśmy, rzeczywiście pasuje, także no musieliśmy sobie header zakupić, no bo nie mieliśmy czym tych kukurydzy skosić, a mamy kilka pól, bo jeszcze tu obok i tam dalej, jeszcze dwa pola do skoszenia kukurydzy jest, także chłop tu na spokojnie skosi, ale daj pan spokój te dźwięki tego.
Jo. Uff, trochę ciszej.
Jo, chłopie, dźwięki tego bizona, ja teraz jak już na wolnych obrotach to jeszcze to pół biedy, ale wtedy to chłopie, ja mówię, myślałem iść chłopie dźwięki ten wyciszyć, ale mówię, już nie będę z serwera znowu kasował, bo chłop będzie musiał znowu wbijać z powrotem.
No. Teraz jest spoko. No. Jo, o teraz już jakieś lagi mi się znowu zaczynają, więc będziemy sobie kończyć szybkie tutaj też żniwa.
Chłopie, to nie u mnie, to nie u mnie, ja mam dobry internet, chłopie. Ja zawsze płacę, zawsze płacę, zawsze płacę, chyba że zapomnę, ale tak to zawsze płacę.
<laughs> Żebyś jeszcze mi tak zapłacił. Dobra ludziska, także <laughs> my sobie kończymy, miniaturkę robimy i oczywiście odcineczek na środę, także środa minie, tydzień zginie, pamiętajcie.
<laughs> Słuchaj. Chłopie, to na pieski.
Wszystkiego dobrego w szkole, już coraz bliżej weekendu, musicie jakoś przetrwać.
Środa minie.
I na razie trzymajcie się, cześć.
Trzeba przetrwać, środa minie, tydzień zgnije na razie.